Czołem ludzie, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Ryuk i witam was w kolejnym odcinku z cyklu Najlepsze bitwy Ryuka. Dzisiaj czołg, niszczyciel czołgów, konkretnie Dicker Max, czyli niemiecki pojazd premium szóstego tieru, niszczyciel czołgów, jak już wspominałem. Pojawiał on się już chyba nieraz w moich odcinkach, natomiast bitwa jest jeszcze dosyć ciepła, bo z wczoraj udało mi się wykręcić nim naprawdę niezły wynik. Nie jest to epicka bitwa, ale jest to naprawdę niezły wynik. Ładne odznaczenia za tą bitwę dostałem. No i jeszcze ładna współpraca była tutaj w Plutonie z kolegą Adus 34222. No i tak, jesteśmy na mapce Rzeka Perłowa. Jak widzicie, szanse na wygraną wynosiły 42% tylko, albo aż. No i zacznijmy sobie. Przyspieszymy, bo Dicker Max jest, jak widzicie, dosyć wolnym pojazdem pod górkę tutaj 20 sobie ciśnie. Tak, także przyspieszymy. Tutaj z kolegą Adus dogadaliśmy się, że jedziemy na kwadrat K3, K4, K5, tam mniej więcej te okolice. Aczkolwiek chciałem się zatrzymać jeszcze tutaj troszkę, aby może tutaj w wiosce coś ostrzelać. No ale niestety nie było czystego strzału na nic. Tutaj możecie sobie zobaczyć widok z celownika. Miałem nadzieję na tego Hellcata, miałem nadzieję na tam jeszcze był Jagdpanzer 4. Niestety nic się tutaj nie działo, nic nie było widać, więc stwierdziłem, że i jedziemy razem tam, gdzie się umówiliśmy, że jedziemy. Przyspieszamy, przyspieszamy. Ja jestem wolniutki, więc oni sobie tutaj jadą przodem. Tutaj postanowiłem chwilę zaczekać, może coś wyświecą mi tam z przodu. I tutaj postanowiłem zakampić w krzakach. Jak widzicie, prawa strona naszej mapy, to znaczy kwadraty tam B8, B9, C8, C9, czyli ten wąwóz taki, niestety poległ. Został tam tylko KW1S. Dodatkowo tutaj środkiem mapy Cheeto i Hellcat jadą do naszej bazy. Ja niestety jestem dosyć wolny, więc stwierdziłem, że ustawię się w miejscu, w którym będę ich może widział i spróbuję ich ostrzelać. Niestety, jak widzicie, tutaj Hellcat dachy przeszkadzają, Cheeto to samo.
No a ten wąwóz w prawym górnym rogu mapy niestety już padł. Tutaj zobaczyłem, że Lux będzie próbował zajechać mnie od tyłu, co przy jego magazynku mogłoby mi zabrać, myślę, że połowę życia. Udało mi się w locie go trafić i zdetrakować. Tu kolega Adus go dokończył. Niestety tylko 19 życia mu zostało. Szkoda, szkoda. Tutaj ciekawa rzecz w ogóle, że nie wiem, jak to się stało, że nie trafiłem tego Hellcata. Nie wiem, nie wiem. Tu się postanowiłem wycofać, aby on mnie nie sieknął. Tutaj znowu widocznie stał za jakąś skarpą ziemi, bo tak, teraz było widać, że chyba stał za skarpą ziemi i dlatego nie mogłem go wykończyć. Jak widzicie, przegrywamy 7 do 9. Już jest 8-9, kolega Adus 2 fragi, ja na razie tylko 321 damage'u na Luxie. I tak, sytuacja nie wygląda zbyt kolorowo. Jestem ja, Hellcat i trzy artylerie. Oni mają dwa ciężkie czołgi, jeden średni i jeden niszczyciel i trzy artylerie. Tutaj się zatrzymałem, zakampiłem, lorneta się uruchomiła, wyświeciło T-34. Jednak nie chciałem do niego strzelać. Poprosiłem o pomoc, aby go ostrzelali, bo myślę, że on dałby sobie spokojnie ze mną radę. Dopiero gdy widziałem, że mam tą pomoc, postanowiłem strzelić niestety kolejny kalafior w ziemię. Ale tutaj kolega Adus go konkretnie podniszczył. Zostało mu tam 200 coś życia. Także tak, tutaj stwierdzam, wycofuję się, jadę do góry. Jak widzicie, artyleria do mnie wali, więc tego również się obawiałem. Dwa strzały od artylerii w jedno miejsce. Dobrze, że wyjechałem z tych krzaków, bo byłoby po bitwie właściwie. Tak, obrót, przyspieszymy i jadę do góry, jadę do góry. Mówię, albo znajdę te T-34, albo on znajdzie mnie. Chwilę postałem, lorneta się uruchomiła, nic nie wyświeciłem. Jadę dalej. Zwolnimy. Stwierdziłem, że znajdę te T-34, zniszczę je, a potem pojadę po artylerię, która gdzieś tu musi być. Jak widzicie, M41 było wyświecone w kwadracie D2. Jest T-34, nie widzi mnie. I jest pierwszy frag. Chwilę postałem.
I jadę. Adus został w bazie razem z dwoma artyleriami już tylko i broni ich tam. Jest tam KW2 ARL. No i tutaj artyleria do mnie zaczyna siekać. Oznajmiłem na czacie, że jadę po tą artylerię. Tutaj Adus odradzał mi to, żeby tam nie jechać. Jednak no już byłem na tyle daleko, że <clears throat> stwierdziłem, że spróbuję. Znowu chwilę odczekałem w krzakach. Jest siatka, jest lorneta, nic się nie świeci. Jak widzicie, przegrywamy 10 do 12. Zostały im nadal te dwa ciężkie czołgi, trzy artylerie. No i ja, Adus i jedna nasza artyleria. Sporą pracę wykonał Hamel nasz. Tak, tutaj Adus polecił mi, aby lepiej wrócić przez miasto do bazy. Trochę na hardcora tutaj po tych skałach zjeżdżałem. Tak sobie zjeżdżałem, zjeżdżałem. Tu myślałem, że się zablokuję w ogóle. No i w tym momencie stało się coś, czego po prostu się najmniej spodziewałem. Przyjechał EMX, jedna z ich artylerii, która zaczęła mnie spotować po prostu, podświecać. Ustawiłem się tak, aby mieć go na czystym strzale. Jak widzicie, M41 momentalnie się pojawił. No i stwierdziłem, mam przechlapane. Do tego tutaj jeszcze grill do mnie zaczął strzelać od tyłu gdzieś. Stąd już wiedziałem, że jest gdzieś w pobliżu naszego kappa. Cały czas się wycofuję, wycofuję. W tym momencie nie mają właściwie dostępu do mnie, aby strzelić we mnie. M41 się pojawił, jest bliziutko i mam na niego czysty strzał. Jeden strzał i koniec. Niestety grill cały czas do mnie strzelał, jak widzicie, coraz mniej życia, już tylko 99 HP mi zostało. AMX 13 F3 cały czas mnie świeci. Kolega Adus stwierdził, że mi pomoże, wróci do mnie i pomoże. Ja powolutku, powolutku wycofuję się do tyłu. Tutaj AMX strzelił, niestety nie trafił. <laughs> I całe szczęście, że nie trafił. No i jego długie przeładowanie i takie podświecanie mnie. Kolejny jego strzał, niestety niecelny. Nie wiem, czy to nie był strzał w Adusa w tym momencie.
I jak widzicie, zabawa w kotka i myszkę. Podjeżdża do góry i do tyłu, i do tyłu, i do przodu. I wyczekuje na mój strzał. 11 do 12. Nasz kap właściwie w tym momencie bezbronny. Został Hamel, no niedaleko kapa. Ja tutaj, Adus chce zajechać tego MX-a od tyłu. Ja sobie cały czas celuję w niego, w tego MX-a. I czekam. Czekam, co on zrobi. Ja nie miałem nic do stracenia, bo cóż, no tyle życia miałem, że wydaje mi się, że on mógłby mnie nawet staranować. No i tak, widzę jego antenę, widzę jego działo.
Wykończyliśmy go.
I tak jest, trzeci frag. Udało się go zniszczyć. 12 do 12. W tym momencie kolejny strzał z grilla. Kurde, w tym samym dosłownie momencie użyłem zestaw naprawczy, aby naprawić gąsienicę. Gdybym zrobił to po prostu chwilę wcześniej, straciłbym zestaw naprawczy i stałbym tam zdetrakowany w tamtym miejscu. Pojawił się ARL-44, który stwierdził, że wraca się na mnie. Tutaj w końcu napisałem, że ten grill jest koło naszego kapa. Jak widzicie, Adus poradził sobie z ARL-em, kolega na Hamelu poradził sobie z KW2, został tylko grill. Adus jedzie od tyłu przez jego i przez ich kapa w stronę naszego kapa. Ja tutaj przez miasteczko jadę na kapa. Przyspieszmy. Powolutku, powolutku. Zatrzymałem się przed krzakami, aby załączyć lornetę i siatę. Widzę, że grill kapuje naszą bazę. Myślałem, że tutaj mam czysty strzał na naszego kapa. Niestety nie zauważyłem tego budynku. Wyjechałem. Powolutku się odwróciłem. Grill stoi na naszym kapie. Przycelowanie. I tak jest. Czwarty frag. Wygrana naszego zespołu 15 do 12. Właściwie oboje z Adusem. No i jeszcze kolega na Hamelu. Bardzo, bardzo dobra robota. Jak widzieliście, 4 strzały, 4 fragi.
Bardzo, bardzo fajny wynik z 1275 damage'u. 4 fragi. No i przejdźmy teraz do odznaczeń, które i wyników bitwy. No i mamy tablicę z wynikami. Wszystkie nieprzyjacielskie pojazdy zniszczone. I tak, odznaczenia. Odznaka mistrzowska drugiej klasy, rozpruwacz, braterstwo broni, no i ten najważniejszy medal, czyli medal Pascucciego, czyli medal za zniszczenie trzech dział samobieżnych podczas jednej bitwy, prowadząc niszczyciel czołgów bądź czołg. Tak wyglądają właśnie moje medale za tą bitwę. 47 232 kredyty za tą bitwę, 6195 doświadczenia, ale to jest doświadczenie mnożone razy 5 za pierwsze zwycięstwo dnia. Jak widzicie, 8 strzałów oddanych, 5 celnych. No i to jest te 5 strzałów, które właściwie oddałem. Tak jak mówiłem, 5 strzałów, 5, 4 fragi. Tak to wygląda. Pierwsze miejsce w drużynie, 823, 826 doświadczenia na czysto, 1275 damage'u, 4 fragi. No i ostatni screen. I jeszcze tutaj nagrodę za wykonanie zadania 35 tysięcy sreberek. Tak to właśnie wygląda. Bardzo dobra bitwa, bardzo mi się dobrze grało. Ogromne podziękowania dla Adusa za pomoc w tej bitwie, bo gdyby nie on, to myślę, że dawno bym poległ. No i koledze na Hamelu również gratulacje, bo wykonał kawał niezłej roboty. No i tak to właśnie wygląda. Mam nadzieję, że bitwa Wam się podobała. Ja jestem z niej bardzo zadowolony. No i to by było na tyle. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę. Komentarze są również mile widziane. No i trzymajcie się ciepło. Na razie. Cześć.